Cześć, witajcie, tutaj Ewa z Jem Zdrowo i Smacznie. Dzisiaj mam dla Was koktajl antyrakowy. Słuchajcie, z tym e, wiąże się pewna historia, e, dlatego to zainspirowało mnie do stworzenia właśnie takiego koktajlu. Słuchajcie, mm, nie mówiłam Wam tego, ale jednym z powodów, dla których daję moim rodzicom e, koktajle codziennie, jest to, że mój tata ma podwyższony poziom P S H. To znaczy miał <laughs> jakiś czas temu, miał operację i od tej pory właśnie się bada na to i ten P S H miał dosyć wysoki. Dlatego zaczęłam mu dawać koktajle. Wtedy mm, niedługo po tym, jak zaczął pić te koktajle, trochę mu się poprawiło, ale tata też się bardzo przejął tym. Bo tak jak wiecie, to jest marker, który sprawdza zmiany jak gdyby rakowe, czy w organizmie dzieje się jakiś rak lub nie. No, więc tak to wyglądało. No i co trzy miesiące musiał jeździć do Instytutu Onkologii w Warszawie, żeby takie badania zrobić, później po te badania, żeby je odebrać. No więc to było dosyć takie regularne działanie. Po pewnym czasie mu się to troszkę unormowało, ale tata znowu wrócił do swojej no, takiej diety, jaką najbardziej lubi, no, do smażonych tam ziemniaczków i takie tam. Tak odbieram, że dzięki koktajlom i właśnie tym zielonym koktajlom i temu, co tata też tam sobie starał się trochę zdrowiej jeść, ten marker się trochę obniżył. No jednak cały czas tata musiał przyjeżdżać na te badania co trzy miesiące do Instytutu Onkologii. I przed ostatnim razem, kiedy był, to jedna kobieta próbowała się wepchnąć tak w kolejce, żeby do kolejki, do gabinetu, żeby porozmawiać z doktorem. No i akurat tata był wtedy podczas wizyty, lekarz już kończył mu tam wypisywać coś, co tam miał. No i doktor zgodził się, żeby ta kobieta weszła. No i kobieta przychodzi i mówi: panie doktorze, czy pan mnie poznaje? A <laughs> lekarz powiedział: no nie, nie poznaję panią. No i ona opowiedziała, że została wypisana do domu, żeby, żeby po prostu umarła, no bo już miała przerzuty, wiele przerzutów. Bardzo, no wiadomo, że już człowiek wtedy tak dobrze nie wygląda. Była po chemii. I po prostu została wypisana do domu, żeby tam sobie mogła umrzeć albo do hospicjum, bo już nie dawano jej żadnych szans. I ktoś jej ze znajomych powiedział, żeby piła sok z świeżej pokrzywy. I ona zaczęła pić po łyżce trzy razy dziennie ten sok i się wyleczyła.
Słuchajcie, jak mi tatuś to opowiedział, to po prostu byłam w szoku. I mój tata też był logicznie w szoku, że no, też zobaczył jakieś światełko w tunelu. E, więc to tak, wydaje mi się, że to tak opatrznościowo też wyszło, że to ta kobieta akurat trafiła tak na tatę. E, no i później, jak już ta kobieta poszła, to ten lekarz powiedział, no tak, faktycznie, pamiętam ją. Pamiętam, ale ona była taka chuda. A teraz widać już nabrała pewnie <laughs> trochę więcej kształtów, że nawet trudno było mu ją poznać, więc fajnie, że też przyszła i dała takie świadectwo o sobie, swojego wyleczenia się, kiedy ludzie już normalna, i normalna medycyna nie dawała jej szans. I słuchajcie, sok z pokrzywy właśnie jest taki, takiego ma niesamowitego powera. Działa bardzo dobrze też na anemię, na oczyszczanie organizmu i w ogóle generalnie to chyba kiedyś nawet, słuchajcie, nawet to lekarz polecił, znajomy lekarz jakiejś koleżance polecił, że na takie ogólne osłabienie, żeby piła sobie herbatkę z pokrzywy. Więc to też jest bardzo takie ważne. A, no i słuchajcie, kontynuując tą moją opowieść, tata właśnie od tej pory starał się jeść codziennie, no bo nie ma wyciskarki do takich zielonych liści, ale starał się po prostu codziennie jeść tam sporo, tyle ile po prostu dał radę, garstkę jakiejś pokrzywy. A że i, i moi rodzice mają ogród, no nawet taki troszkę zalesiony, więc takiej świeżej, naturalnej pokrzywy jest u nich dostatek. Więc tata sobie codziennie rano chodził i tam po swoich porannych obowiązkach zbierał tą pokrzywę. Kiedyś nawet do mnie przyjechał, patrzy, że tam sobie przeżuwa tą pokrzywę. I co się stało? Przy ostatnich badaniach powiedziano tacie, że zapraszają go dopiero w grudniu. Czyli był jakiś miesiąc temu, teraz mamy maj, czyli w kwietniu do grudnia, to jest maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Czyli z trzech miesięcy, co musiał jeździć na wizyty, teraz powiedzieli mu, żeby przyjechal, przyjechał dopiero po ośmiu miesiącach, tak mu się ten wskaźnik poprawił. E, więc e, tata się bardzo też zmotywował, dalej je tą pokrzywę, e, a przy okazji, tak, to będzie nieedukacyjne, on nadal wiem, że tak niezbyt, nie do końca idealnie je. Więc dla tych ludzi, którzy, którym trudno się pożegnać z takimi nawykami żywieniowymi, no nie najlepszymi, to, no to wydaje mi się, że ta, ta pokrzywa daje takie światełko nadziei. Wiecie, że jakoś można sobie wspomóc ten organizm.
No, więc to tak Wam chciałam powiedzieć i dlatego właśnie postanowiłam stworzyć właśnie ten koktajl z głównym składnikiem właśnie, żeby była ta pokrzywa. A głównym, ale nie dominującym, tak, bo pokrzywa jest bardzo intensywnym, że tak powiem, w składniki odżywcze i witalne pokarmem, więc nie musimy wkładać jej nie wiadomo ile do tego koktajlu. E, właśnie dzisiaj rano sobie zebrałam taki mały bukiecik pokrzywy, tutaj możecie zobaczyć, i planuję zrobić z niej taki koktajl po prostu zielony. E, I też, żeby Was zachęcić do picia go jak najczęściej. Pozostałe składniki to jabłka i banany. Jeśli potrzebujecie jeszcze osłodzić sobie ten smak, to możecie dołożyć do tego daktyle. Tak jak widzicie, wszystkie te składniki są tu naturalne i można je bezpiecznie jeść. Jeśli potrzebujecie, żeby w Waszym pożywieniu był niski poziom cukru, to polecam Wam po prostu wycisnąć sok z tej pokrzywy. Robić takie jak gdyby lemoniady z pokrzywy, czyli po prostu wycisnąć sok z cytryny, wycisnąć pokrzywę i w takiej postaci wypić. Jeśli chcecie, możecie też dodać zielone jabłko o niskim indeksie glikemicznym, to naprawdę będzie bardzo, bardzo zdrowy napój i zarazem orzeźwiający i uzdrawiający. Słuchajcie, wszystkie składniki koktajlu, czyli banany, jabłka i pokrzywę, dokładnie miksujemy z wodą i wypijamy. Jest jeszcze druga e, opcja tego koktajlu, która jest inspirowana e, e, mlekiem Gorilla Milk. E, Gorilla Milk wymyślił Lou Corona. On też się uzdrowił z jakichś okropnych chorób. Nie jestem pewna, czy on też miał raka, chyba też miał raka i się wyleczył. I Gorilla Milk polega na tym, że to jest po prostu mleko orzechowe wymieszane z zielonym sokiem. Tak w skrócie to mniej więcej wygląda. Więc tak samo możemy wykonać koktajl zielony. Bierzemy naturalne mleko orzechowe, najlepiej takie, które zrobiliśmy w domu. I mieszamy. Tak, Zosia też tu jest, ale nie możesz mi przestawiać kamery. I mieszamy to po prostu z pokrzywą albo po prostu z sokiem po, z pokrzywy. Tutaj co Wam bardziej odpowiada, to sobie wybierzcie. I dzięki temu, że dokładamy do tego tłuszcze właśnie w postaci mleka orzechowego, też powiększamy przyswajalność y, tych składników zawartych w y, całym tym pożywieniu. Ti, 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 ti. Słuchajcie, mam nadzieję, że te przepisy przyczynią się do poprawy zdrowia Waszego i Waszych bliskich. Jeśli Wam się podobało, to zapraszam Was do udostępnienia tego filmu. Dajcie kciuki w górę. Jeśli chcecie poznać inne moje przepisy, to zapraszam Was na zdrowe jem zdrowo i smacznie kropka p l, gdzie można pobrać darmowe e-booki. I to już wszystko, co Was przygotowałam. Dzięki, do następnego filmu. Cześć! Też chcesz pomachać? To pomachaj. <laughs> Tak, super.